Jeleniogórscy rotarianie po raz kolejny udowadniają, że wspólne działanie ma moc. Środki zebrane podczas zeszłorocznego balu charytatywnego zamieniły się w nowoczesny sprzęt do rehabilitacji dzieci ze spektrum autyzmu w Jeleniogórskim Szpitalu MSWiA.
Dzięki wsparciu właśnie Rotary Club Jelenia Góra na ulicy Cieplickiej w naszym szpitalu, w poradni zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży powstały z tych pieniędzy dwie sale, sala do fizjoterapii, sala do SI. Tutaj nasi terapeuci prowadzą zajęcia zarówno z dziećmi, które mają szeroko pojęte spektrum autyzmu, ale też dzieci, które mają różne problemy psychologiczne, tak żeby te dzieci mogły popracować odpowiednio, też odbierać bodźce. Ja z tego miejsca bardzo, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy dołożyli swoją cegiełkę i poprzedniemu prezydentowi, i obecnemu. Jak jesteśmy ważnym elementem w systemie medycznym, pokazały ostatnie wydarzenia z grudnia, gdzie 16 psychologów, którzy pracowali cały czas przy tym, żeby wspomóc te osoby, które ucierpiały w tym zdarzeniu w szkole podstawowej numer 10.
Doszliśmy do wniosku, że wsparcie tutaj, zwłaszcza tak jak mówił dyrektor, jeszcze będzie druga sala tam remontowana, też środki będą potrzebne. Chcemy w tym uczestniczyć, po prostu się włączyć, żeby to nie było taka akcja jednorazowa, a bardziej taki projekt, który będziemy kontynuować przez lata. I tegoroczny bal odbędzie się 7 lutego. Mamy jeszcze wolne miejsca. Zapraszamy serdecznie. Jest to kontynuacja tego samego tematu, który był w tamtym roku.
Jak mówi pani Małgorzata Zając, terapeutka zajęć sensorycznych, sale są świetnie wyposażone i cieszą się wielką popularnością wśród dzieci.
Sale funkcjonują już od jakiegoś czasu. Dzieciaki już na wstępie szaleją, jak widzą tyle sprzętu. Działamy na wszystkie zmysły, na dotyk, węch, wzrok, równowagę. Mamy hamaki, huśtawki, magle dociskowe, ścieżki sensoryczne, helikoptery, równoważnie, beczki. Serdecznie zapraszamy do nas, do MSWiA, do poradni autystycznej na diagnozę oraz konsultacje do naszych specjalistów.
Nowe sale to nie tylko sprzęt, to przede wszystkim szansa na lepszą przyszłość dla dziesiątek dzieci z regionu. Ale pomoc nie kończy się na otwarciu sal. Już 7 lutego odbędzie się kolejny bal Rotary Club Jelenia Góra, z którego dochód wesprze remont kolejnych pomieszczeń terapeutycznych.